Ostatnio na kanale Bible Flock Box pojawił się film Pope Francis, Christians of Homosexuals Apology Being Gay is not a Sinus. Poszukałem po internecie, czy to prawda. Większość religijnych stron o tym pisze, niestety mało która strona interesuje się tym, że homoseksualizm to grzech, większość zarzuca Kościołowi rzymskokatolickiemu, że ukrywa pedofilii. Do takich ludzi mam cytat z MT7, od 1 do 6: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wymierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Albo jak możesz mówić swemu bratu, pozwól, że usunę drzazgę z twego oka, gdy belka tkwi w twoim oku. Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka twego brata. Nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami, i obróciwszy się, was nie poszarpały. Dowody na to, że homoseksualizm to grzech, są w Biblii. Księga Kapłańska mówi jasno, że homoseksualizm i zoofilia to grzech. Ktokolwiek obcuje cieleśnie z mężczyzną, tak jak się obcuje z kobietą, popełnia obrzydliwość. Obaj będą ukarani śmiercią, sami tę śmierć na siebie ściągnęli. Jeżeli kto bierze za żonę kobietę i jej matkę, dopuszcza się rozpusty, on i ona będą spaleni w ogniu, aby nie było rozpusty wśród was. Ktokolwiek obcuje cieleśnie ze zwierzęciem wylewając nasienie, będzie ukarany śmiercią. Zwierzę także zabijecie. Jeśli kobieta zbliży się do jakiegoś zwierzęcia, aby z nim się złączyć, zabijesz i kobietę, i zwierzę. Oboje będą ukarani śmiercią, sami śmierć na siebie ściągnęli. KPŁ 20, od 13 do 16. W Nowym Testamencie też mamy opis. Wiemy zaś, że prawo jest dobre, jeśli je ktoś prawnie stosuje, rozumiejąc, że prawo nie dla sprawiedliwego jest przeznaczone, ale dla postępujących bezprawnie i dla niesfornych, bezbożnych i grzeszników, dla niegodziwych i światowców, dla ojcobójców i matkobójców, dla zabójców, dla rozpustników, dla mężczyzn współżyjących z sobą, dla handlarzy niewolnikami, kłamców, krzywoprzysięzców i dla popełniających cokolwiek innego, co jest sprzeczne ze zdrową nauką, w duchu Ewangelii chwały błogosławionego Boga, którą mi zwierzono. 1 TM 1, od 8 do 11. Żyjemy w czasach, gdzie na Zachodzie normalna jest zoofilia, pedofilia, cudzołóstwo oraz homoseksualizm. Google ostatni dodało prohomoseksualne obrazki. Nieomylność papieża powinna zostać zniesiona. Wydaje mi się, że papież Franciszek został wybrany dlatego, bo jest dobroczynny i starał się naprawić Kościół, lecz nie zna Pisma Świętego. Każde kliknięcie wspiera blog 0,15 groszami emotikon uśmiech kliknij.